Dzień dobry, pozdrawiamy spod Tychów. Jesteśmy na imprezie Jeep Sunrise, otwarciu sezonu na Jeepa. Spotkaliśmy się w Tychach nieprzypadkowo, ponieważ w fabryce w Tychach produkowany jest po raz pierwszy w Polsce samochód marki Jeep, Jeep Avenger, samochód, który również zdobył tytuł samochodu roku 2023, prestiżową nagrodę COTY 2023. Co tu się dzieje? Jesteśmy na torze, uczestnicy mają do zebrania 40 pieczątek. Słychać tutaj silniki walczą. Oczywiście pieczątki są tak umieszczone, żeby to nie było proste. Trzeba przejeżdżać przez błoto, po stronę podjazdy, zjazdy, wykrzyże, czasami przodem, czasami tyłem, także jest to fantastyczna zabawa. Po tym, jak tu się wyszaleją, pojedziemy do fabryki w Tychach, gdzie będą mieli okazję zobaczyć, jak produkowany jest Jeep Avenger. Będą mieli okazję zobaczyć, jak działa spawalnia. No, niesamowita, zautomatyzowana, wszystko oczywiście obsługują roboty, a także jak wygląda montaż samochodu. Także myślę, że mamy szczęście, miało padać, pogoda dopisuje, wszyscy są uśmiechnięci, zadowoleni. No jest super, jak to u nas.
Dzień dobry.
Jestem świeżo po akademii, więc to był mój pierwszy wyjazd na tor offroadowy, gdzie zdobywałam pieczątki.
Pieczątkownie.
Mój mąż mi bardzo pomagał
Pilot.
tym razem jako pilot, a nie kierowca. I myślę, że było dobrze. Zobaczymy, jakie będą wyniki. Co prawda efekt jest taki, że mój mąż jest bardzo brudny, bo go błotem obryzgałam, ale ogólnie było bardzo fajnie.
Zabawa była przednia, dobrze zorganizowana, także jesteśmy zadowoleni, pobawiliśmy się.
Także jesteśmy zadowoleni i jedziemy na następną imprezę. I dziękujemy organizatorom.
Dziękujemy i pozdrawiamy wszystkich.
Tak. I super zabawa, wszyscy się fajnie bawili, super ludzie, ekipa i w ogóle zawsze jest the best. Dziękujemy.
Dziękujemy.